Siemano widzowie, z tej strony Orłodyl, a dzisiaj zakupię najdziwniejszego skina w Brawl Stars. Yy, jeszcze na początku tego odcinka chciałbym Wam bardzo podziękować za wszystkie subskrypcje na tym kanale, bo we wrześniu właśnie był największy przyrost tych subskrypcji w historii całego tego kanału, bo było aż sto siedemdziesiąt pięć, co na mój kanał jest nawet dosyć dobrym wynikiem. I została już w zasadzie ostatnia prosta do wbicia tych tysiąca subów, bo no już naprawdę zostało tam chyba sto trzy suby. Porównując do tego, co już udało się osiągnąć, no to jest to dosyć mało, więc jeżeli ten materiał Wam się spodoba, zachęcam właśnie do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę. A teraz bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. A więc najdziwniejszym skinem do Brawl Stars jest właśnie kartoflany Squeak. No jak widzicie, jest to jakby taki ziemniak i w ogóle te jego usta są nie na swoim miejscu, te oczy tak samo, jedno jest u góry, drugie jest na dole i w ogóle te ręce też są w cały świat. Dodatko-, dodatkowo ta jego czapka po prawej stronie też jest w ogóle, no, powinna być na głowie, jest w ogóle jakiejś z innej strony. Nie wiem, co ona tam w ogóle <laughs> robi, nie wiem, jakim cudem ona się trzyma. Aczkolwiek tak nie mam jakby zbytnio co zrobić z tymi punktami za tą <laughs> ligę klubową, więc po prostu sobie tak trochę dla beki wydam dla tego kartoflanego Squeaka. No jest to dosyć taki spoko skin, a zbytnio nie jest spotykany, więc w sumie właśnie teraz go kupuję. Więc potwierdź zakup i <laughs> mam tego kartoflanego Squeaka. Wypróbujemy sobie, jak on będzie wyglądać w grze. I co? No, widzimy się za chwilę. Okej, widzowie, ja startuję z pierwszą rundą i jest to w zasadzie mój drugi skin do Squeaka, bo mam właśnie tego, e, no, tego króliczka. No i teraz mam tego drugiego, czyli kartoflanego Squeaka. W zasadzie to tego ulta, znaczy ten atak ma trochę zmieniony, bo to są jakby takie kartofle, a ja zaraz zginę. E, no, o jak tak się ruszamy, no to <laughs> ta ręka, która jest u góry, tak trochę dziwnie wygląda to, bo gram w zasadzie tym skinem pierwszy raz i jest to tak trochę dziwnie wygląda tak to wizualnie. Ale tu jest w zasadzie jakaś szelka <laughs> i spróbuję nią zabić, ale ona mnie chyba zabija. Jednak nie, jednak mnie nie zabiła. E, nie wiem, czemu przestałem chodzić. Dobra, tu jest jakaś Jessie, ja muszę się uleczyć. To jest jakiś ośm bit i on mnie chyba zabije. Zaraz, tak, zabił mnie. Trzecie miejsce, dobra. Nie jest jakoś bardzo źle. Postawię sobie jeszcze tym Squeakiem, właśnie z tym skinem, bo po prostu żebyście zobaczyli, jak to też wygląda. Okej, rozpoczęła się druga runda. No i może teraz mi w sumie lepiej pójdzie, może będzie to pierwsze miejsce. Teraz możecie właśnie się przyglądać, jak to ten skin wygląda tutaj w gierce, w praktyce. No jest to dosyć dziwny skin, ale w sumie nawet spoko, taki śmieszny. No i to w zasadzie zbiorę tego Power Cubesa, bo tu już trzeba się skupić trochę też na gierce.
e, żeby tutaj nas nie zabili tak szybko. Dobra, mam trzy power cubesy. No i w sumie zobaczymy, co będzie dalej. A jeszcze widzowie, jedna rzecz. Chciałbym przetestować, jakiego ult wygląda. O, właśnie teraz mam ulta. I na kimś to trzeba byłoby spróbować. Tak, tu jest ten ból, dobrze myślałem. Pójdę za tym bólem, albo na tego Hanka zrobię. To są takie w zasadzie ziemniaki. W zasadzie tu, no, ziemniak po prostu, patrzcie, jakby, nie wiem, taki rozkruszony, rozciapciany taki ziemniak, można by powiedzieć. Jakby z jakąś palmą? Nie wiem, co to jest zbytnio. No a tak w zasadzie się prezentuje jego atak i ult. O, jeszcze mogę wam w sumie pokazać gadżet, chociaż gadżet raczej wygląda tak jak, tak jak atak, więc no, ale w sumie zobaczymy, może nie, może jest zmieniony, chociaż szczerze mówiąc to wątpię i jest w sumie taki sam, więc no. Generalnie widzowie, w dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle. No ja tutaj nic już do powiedzenia zbytnio nie mam. No, jest to dosyć skin dziwny i zabawny. Kupiłem go, tak jak już mówiłem wcześniej, tak trochę dla beki, ale jest nawet spoko. No, wy możecie napisać, na ile wam się ten skin podoba, bo ja wszystkie komentarze czytam. I ja się z wami żegnam. Do następnego. Siemano!